Alarm wyłączony. Witaj w domu, Markus.
A.
Dzień dobry, Karl.
Dzień dobry.
Jest dziesiąta rano. Niebo zachmurzone, dwanaście stopni Celsjusza. Wilgotność powietrza osiemdziesiąt procent, duża szansa na opady po południu.
Wprost idealna pogoda, żeby zostać w łóżku.
Poszedłem rano odebrać farbę, którą zamawiałeś.
O, fakt, zapomniałem. Tym się chyba właśnie od siebie różnimy, co, Markus? Ty nigdy nie zapominasz.
Karl, proszę, pokaż rękę.
Nie.
Karl? Dziękuję.
Hm. Ledwo otworzyłem oczy i już zaczynam zaciskać zęby.
Człowiek to delikatna maszyna. Błyskawicznie się psuje. Tak wiele wysiłku, by wciąż działała. Hej, co z twoim ubraniem?
To nic takiego. Małe spotkanie z demonstrantami, Karl.
Co za banda kretynów. Wydaje im się, że powstrzymają postęp, dając w skórę kilku androidom? Ale chyba nic ci nie zrobili.
O nie, nie. Tylko mnie szturchali, Karl. Nic mi nie jest. Okej. To teraz pójdziemy do łazienki.
Mamy dzisiaj coś szczególnego w planie?
Tak, w Muzeum Sztuki Nowoczesnej jest twoja retrospektywa.
Hmm.
Dyrektor galerii dzwonił już cztery razy, żebyś potwierdził swoją obecność.
Hmm. Jeszcze się zastanawiam. Pogadamy o tym później.
Okej.
Coś jeszcze?
Tylko listy od fanów. Już im odpisałem.
Hmm. Jakieś wieści od Leo?
Nie, Karl. Mam do niego zadzwonić?
Nie. Nie, nie trzeba. Umieram z głodu.
Śniadanie już gotowe. Jajka z bekonem, twoje ulubione.
Dziękuję, Markus.
Bardzo proszę.
Dziękuję, Markus. Telewizja.
Napięcie w regionie arktycznym wzrasta, odkąd Rosja jednoznacznie ogłosiła ten region częścią swojego terytorium. Od soboty na Morzu Barentsa pojawiło się kilka rosyjskich okrętów wojennych, a nad lodową pustynią powiewa rosyjska flaga.
Znajdź sobie coś do roboty, a ja skończę śniadanie.
Pewnie.
Arktyka należy do Rosji.
Hmm?
Dobrze, Karl.
Nigdy nie było. W związku z tym zeszłej nocy ambasador U S A po raz kolejny poinformował członków O N Z, że Stany Zjednoczone w żadnym wypadku nie wyrażą zgody na to bezprawne przyłączenie. Kilka amerykańskich niszczycieli zmierza już w stronę Morza Barentsa. Douglas Cornwall, przewodniczący O N Z, oznajmił dziennikarzom, że jeszcze nigdy nie byliśmy tak blisko wybuchu trzeciej wojny światowej. Zaapelował również do Rosji i U S A, by niezwłocznie wznowiły negocjacje, zanim będzie już za późno.
Telewizja, wyłącz się. Ludzkość jest przygnębiająca. Sami chciwcy, idioci i tyrani. Pięć tysięcy lat cywilizacji i co my z tego wszystkiego mamy?
Grasz jakoś inaczej niż kiedyś, wiesz? Czasem myślę, że jesteś bardziej ludzki niż większość społeczeństwa. Pewnego dnia nie będę mógł się tobą zajmować. Będziesz musiał się bronić, dokonywać wyborów i decydować o tym, jaki chcesz być. Świat nie lubi tych, którzy się wyróżniają, Markus. Nie pozwól innym mówić ci, kim masz być. Chodźmy do pracowni. Zobaczmy, na czym skończyłem. Zdejmij płachtę.
No i co o tym myślisz, Markus?
Tak, ma coś w sobie, prawda?
Hmm.
Nie mogę tego zdefiniować. Chyba mi się podoba.
Tak naprawdę nie mam już nic do powiedzenia. Każdy kolejny dzień nieuchronnie zbliża mnie do końca. Jestem zaledwie starcem, który ściska pędzle w dłoni.
Karl.
Ale wystarczy już o mnie. Zobaczmy, czy masz jakiś talent. No spróbuj, namaluj coś.
Teraz? Ale co mam namalować?
Puść wodze fantazji. Nie krępuj się.
To perfekcyjna kopia rzeczywistości. Ale w malarstwie nie chodzi o odwzorowywanie świata, tylko interpretowanie, udoskonalanie, ukazywanie czegoś, co widzisz.
Karl, ja chyba... Chyba nie potrafię, nie mam tego w kodzie, no i...
No dalej, śmiało spróbuj, płótno nie gryzie. Zrób coś dla mnie i zamknij oczy. Zamknij. Zaufaj mi. Spróbuj wyobrazić sobie coś, co nie istnieje, czego nigdy nie widziałeś. A teraz skup się na tym, co właśnie czujesz. I pozwól swojej dłoni błądzić po płótnie. Dobry Boże.
Hej, tato.
Leo. Nie słyszałem, jak wchodzisz.
A byłem w okolicy i pomyślałem, że wpadnę. Dawno się nie widzieliśmy.
Wszystko gra? Nie wyglądasz najlepiej.
O, tak, tak, spoko. Posłuchaj, e, potrzebuję trochę kasy.
Znowu? A co z pieniędzmi, które dopiero ci dałem?
E, no, <laughs> jakoś tak się rozeszły, wiesz.
Tak. Czyli znowu bierzesz, mam rację?
Nie, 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 słowo harcerza.
Przestań kłamać, Leo.
Jakie to ma do diabła znaczenie? Potrzebuję kasy i tyle.
Przykro mi. Odpowiedź brzmi nie.
Co? Czemu?
Wiesz czemu.
Ta, ta, już wszystko jasne. <laughs> Wolisz zajmować się tą swoją plastikową zabaweczką niż własnym synem, co? Powiedz mi, w, w czym jest taki lepszy? Jest mądrzejszy? Bardziej posłuszny, nie to co ja, nie? Ale wiesz co? To coś nie jest twoim synem. To tylko jebana maszyna!
Leo, wystarczy już tego! Dosyć!
Masz wszystko gdzieś, obchodzą cię tylko te cholerne obrazy. Nikogo nie kochałeś i mnie też nie kochasz. Nie kochasz syna.